Tak ty. Ja отвлеку, отвлеку. <laughs> Клянусь в конце.
A i теперь nie знаешь, куда идти, да? Witam, moi drodzy! Dzisiaj mam specjalnego gościa, gościa od y, placków twarogowych. Zaczynamy! Dobra.
Русский повар.
Co my tutaj bierzemy?
Mleko, jajka.
Bierzemy mleko? Mleko też jest potrzebne?
A nie, przepraszam.
<laughs> Jesteś specjalistą, czy kim?
Nie.
Miska. Proszę, innej nie mam. Irka mówi, że kot wychodzi.
Wracaj, no.
Daktyl, ty idziesz? Gdzie ty idziesz?
Wracaj.
Ja nie robiłam y, placków takich, nie wiem. Ja nie wiem, czy kiedykolwiek w ogóle robiłam takie placki. Mi zawsze babcia robiła.
Otwieraj twarożek.
Otwie... A, otwieram, otwieram twarożek.
Otwieraj. Musisz wziąć widelec.
Mhm.
I zacznij proszę tak bardzo mocno.
Gnieść.
Gdzieś. No chcę, chcę pomóc.
Co my robimy dalej?
Еще, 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 еще.
Łyżeczek czy łyże? Łyżek?
Łyżek.
Łyżek? Parę łyżek, jak mówi Irka. Tak może być? Mogę zostawić widelec i stoi.
Tak, może być. Super. Ups. Szło как раз.
Irka, Irka, tam już ten, gorąca patelka, już możesz kłaść.
No co?
Doktor.
Musisz mi pomóc.
I co, ja po prostu tak kładę, tak?
A masz tam olej?
Tak, mam. Daktyl, ty też czekasz? Ja dopiero co położyłam te... te... Boże, chcę mówić serniki. Wiecie dlaczego? Bo placki twarogowe to po rosyjsku syrniki. Dlatego mi się chce mówić syrniki. <laughs> No, ja dopiero położyłam na patelkę i Ira tak sprawdza. Nie, jeszcze trzeba troszkę poczekać. Master, to jest master, master chef.
A ja nie jestem master.
Oj, moi drodzy, dobrze, to dobrze. W sumie chciałam nagrać takiego, taki odcinek, gdzie gotuję te, gdzie robię te placki. Akurat Irka przyszła, to, to fajnie pokażę wam, jak to, jak to zrobić. Ale to nie jest ta Irka, która miała urodziny, to jest inna Irka. <laughs> No, mamy dużo Irek, w sumie trzy, nie? Ty, Irka i mama moja.
Trzy.
A, wiecie co? To jest Irka, to jest Irka, która ma w tym samym dniu urodziny, co moja mama. Czujecie to? A jeszcze mam przyjaciółkę, która ma, która ma urodziny w tym samym dniu, co, mu, co ma mój tata. Pff, nieźle, co?
To znaki. To...
Daktyl! Masterchef. Ja mam dżem. Ja mam dżem, miód.
Mm.
A z czym my będziemy jadły?
Dżem.
A, okej, to miód nie. <laughs> Dżem z tym, z jogurtem będzie super, co? Jogurt naturalny i dżem.
Naturalny?
Oj, czarne oliwki. Z tym nie będzie dobre. Śliwkowe, chyba najlepsze, co? Czego? Po, po rusku, okej? Daję poczuć. Nie, no jest dobry. Jest dobry, ale no może zimniejsze faktycznie będą lepsze.
Mhm.
Dobra, to czekamy na wszystko.
Mhm.
O, dawaj daktylowi damy spróbować.
Dawaj.
I jak, daktyl? Proszę o ocenę. Ocena daktyla bardzo dobra.
Нормально?
To jest operator daktyla. Właśnie pytaliście się, gdzie daktyl zostaje, jak ja wyjeżdżam. Właśnie u Irki, o tej, która teraz robi serniki, znów chciałam powiedzieć. Placki, która nagrywa u niej zawsze. To jest e, ciotka daktyla. <laughs>
Щось на половину котика. Ще
No.
У нас ведь теж такий туповатий,
To jest mój stolik. Stolik, gdzie będę jadła kolację. <laughs> Irka mówi, że to smutnie wygląda. <laughs> Na pewno nie chcesz. Mmm.
Ммм.
Mmm. Dobra. No, MasterChef dostał ocenę. Chociaż w sumie też robiłam. Ale też muszę dostać jakąś ocenę. Wspólna ocena dziesięć na dziesięć. Ale dawno nie jadłam, super są.
Що я за режимом?
Teraz będę miała wywiad. Wywiad? No nie wiem w sumie, czy to tak można nazwać. Rozmowę. Rozmowę z takim blogiem, można tak powiedzieć. Poland on Air. Oni latają na helikopterem i robią zdjęcia, nagrywają filmy z lotu ptaka. Ciekawe, ciekawe. No i oni teraz robią takie live'y z ciekawymi ludźmi. <laughs> Ja jestem ciekawą osobą chyba. <laughs> Z ciekawymi ludźmi i z ludźmi z, z pasją. O, coś takiego, którzy żyją pasją. Więc zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jestem sama ciekawa bardzo.
Nie, jeszcze nie.
<laughs> Cześć!
Były tak eleganckie.
O, piesek! <laughs>